Cześć, witam Was na kanale Rower Przygodowy, Kropa z tej strony. No, nagrywam dla Was ostatni odcinek w tym roku. Odcinek, który nie będzie niósł żadnej jakiejś wielkiej treści, nie będę ani nic gotował, ani nie będę jechał do jakiegoś celu. Po prostu wyszedłem dzisiaj na rower, jest przedostatni dzień roku 2024. Może nie będę go podsumowywał, ale chciałem Wam podziękować, że jesteście, że oglądacie te nasze filmy. No a tych, co nie oglądają, zachęcam do sprawdzenia tego kanału, bo myślę, że dzieje się tu dużo ciekawych rzeczy. Ci, co lubią przygody, gotowanie w terenie, rower, no to jak najbardziej kanał jest dla Was. No ja jeszcze raz zachęcam tych, co nie subskrybują kanału, żeby zasubskrybować kanał. Tam na dole jest taki przycisk subskrybuj, można też dodać dzwoneczek, no i wtedy nie ominie Was żaden film. No a ja z mojej strony i ze strony dziczków, bo niestety nie udało nam się jakoś spotkać wszyscy razem, chciałem Wam podziękować, że jesteście, no i zaprosić Was na kolejny rok przygód z dziczkami 2025. Ja sobie dzisiaj trochę pojeżdżę, korzystam z ostatnich promieni słońca, bo wyjechałem dość późno. No i ta pogoda też dzisiaj, w ogóle ta pogoda przez ten tydzień międzyświąteczny nie dopisuje tutaj w moich rejonach niestety. Dzisiaj też tak już walczyłem ze sobą, żeby wyjść, ale w końcu się zmusiłem, że tak powiem, i wyszedłem. Także jeszcze raz dzięki, że jesteście i pozdrawiam serdecznie. A jeśli chodzi o jakieś plany na przyszły rok, no to nie chcę za dużo tutaj planować, ponieważ, no wiecie, ja nie jestem jakimś zawodowym kolarzem ani podróżnikiem. Jak mam czas i mogę go zorganizować, i mogę zorganizować ten czas, to gdzieś jadę, także nie chcę nic obiecywać. Na pewno będą jakieś biwaki, na pewno będzie jazda na rowerze, na pewno będzie jakieś gotowanie, czyli to, co było dotychczas. No ale co tam dokładnie, to nie chcę obiecywać, bo to nie ma sensu tak naprawdę. No jak będzie czas, to będą filmy. Na ten moment kanał liczy 611 subskrybentów, w tym momencie jak nagrywam ten film. No ale liczę na to, że będzie nas więcej. Ta społeczność się powiększy, no bo już coraz więcej ludzi komentuje filmy, coraz więcej ludzi daje łapkę w górę, także myślę, że będzie wszystko szło do przodu. A daleki byłem od tego, że subskrypcje nie motywują, znaczy może nie, że daleki, ale trochę w to nie wierzyłem, no ale tak jest z tym tworzeniem filmów na YouTube'a, że im więcej odzewu z zewnątrz, tym większa motywacja do jakiegokolwiek działania. Także tym, co subskrybują, bardzo dziękuję.
No ja dzisiaj testuję też takie te baterie zimowe do GoPro, bo nie ukrywam, że już miałem powoli problemy z tym, że ta bateria się szybko rozładowywała. Te silvery to się chyba nazywa. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. A teraz wyszedłem na otwartą przestrzeń i tutaj trochę no już mroźny wiaterek wieje. No ale jeszcze łapię ostatnie minuty dnia. Cieszę się, że wyszedłem na ten rower dzisiaj. Także ja jeszcze raz z tego miejsca bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Dzięki za ten rok 2024. No i zapraszam Was na wspólne przygody w roku 2025. Tych, którzy nie subskrybują kanał, zachęcam. Tych, którzy się wahają, zachęcam. No i pozdrawiam Was. Do zobaczenia. Cześć.